Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Holender jasny. Dzień dobry kochanemu Państwu. Od Holendra zacząłem, chociaż powinienem zacząć od Polendra, bo, bo źle się dzieje, słuchajcie, u nas. Wczoraj był temat trudny, jak jasny diabeł, a dzisiaj wcale nie jest łatwiejszy. Nie wiem, no, no w każdym razie posłuchajcie Państwo i powiedzcie mi, czy, czy to ma sens w ogóle. Czy mamy się zajmować trudnymi tematami? Odpowiedzcie mi, bo kurczę, no możemy, możemy oczywiście odelżyć, ale, ale może trzeba. Są przyzwoitości granice, są też granice głupoty, a kiedy się je przekracza, wtedy się rodzą kłopoty. Granice są ignorancji, która nas zewsząd otacza, granica wytrzymałości, której nie wolno przekraczać. Tak mi się dziwnie wydaje, że w naszym życiu publicznym od czasu jakiegoś dochodzi coraz to do przekroczeń licznych. Jest także granica państwa, której pilnować należy. W tym celu szkoli się służby oraz tysiące żołnierzy. I mamy naszych rządzących, tych najważniejszych w narodzie, żujących śmierdzący pasztet z polską granicą na wschodzie. Paradoks na tym polega przy przekraczaniu granic, że zmierzyć się z nim dziś muszą ci, co mają granice za nic. No to tak. Zapraszam Państwa do patronowania i udostępniania i lajkowania. Do zobaczenia. Kłaniam się Państwu serdecznie. Do zobaczenia, do jutra.